Czas na 185. odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Ege oświadczy Meli, że nie zapomni o Zeynep. Ziści się koszmar Naciye, Kuzey zostanie ranny w walce o życie Sili. Hulya umawia się z Ferej na rodzinną kolację. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 185. odcinku Aşk ve Umut, Miłość i Nadzieja, odcinek 185 w poniedziałek, 5 maja 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 185. odcinka Miłość i Nadzieja. Co się wydarzy w 185. odcinku Miłość i Nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP. Belkis jest wściekła na Meli, że podała przestępcom adres Gonul. Uważa, że w ten sposób dziewczyna sprowadzi na Bulenta jeszcze większe kłopoty. Ich sprzeczkę słyszy Ege, lecz kobiety nie zdradzają mu, o co się spierały. Meli postanawia wykorzystać moment, aby porozmawiać z ukochanym na temat Zeynep. Chłopak decyduje się na szczere wyznanie. Obiecuje pozostać wierny narzeczonej, ale nie chce odcinać się od przeszłości. Co masz na myśli? Twoją przeszłością jest twoja była dziewczyna. Nie zapomniałeś o niej, bo cały czas jest blisko ciebie, mówi wściekła Meli. Tak, przeszłości nic nie zmieni i nie sprawisz, bym o niej zapomniał, oświadcza Ege. Tymczasem Hulya odwiedza Ferej. Córka Naciye chce zorganizować rodzinne spotkanie. Zauważyła, że jej matka nie kontaktuje się ostatnio ze swoim bratem i chyba za nim tęskni. Chce dowiedzieć się, co zaszło między Naciye a Bulentem. Jednak rozmowa kobiet schodzi na inny temat. Wiesz, że w domu pomagała nam tak młoda dziewczyna Denis, mówi Hulya. Tak, konkretnie w naszym domu, odpowiada Ferej. W waszym? Moim i Bulenta, pierwszym kupionym po ślubie, oświadcza jej ciotka. Hulya jest zaskoczona tą informacją. Czy Ferej dowie się, kto tak naprawdę mieszka w jej starym domu?